Hej, dziś mam dla was film, który odkryje przed wami tajniki zdobywania darmowych Robuxów w Roblox. Przedstawię ci 5 sprawdzonych metod, które pozwolą wam cieszyć się grą bez wydawania realnych pieniędzy. Zapraszam do oglądania do końca, aby nie przegapić żadnych cennych wskazówek. Wszystkie linki znajdziesz w komentarzu pod filmem. Sposób pierwszy. Microsoft Rewards. Legalną i bezpieczną metodą jest korzystanie z programu Microsoft Rewards. Wymaga on od ciebie używania wyszukiwarki Bing do codziennych wyszukiwań internetowych, za co otrzymujecie punkty. Te punkty możesz następnie wymienić na kody do Robuxów. Jest to świetny sposób, aby zdobywać Robuxy, wykonując codzienne czynności online bez dodatkowych kosztów. Sposób drugi. Udział w konkursach i giveawayach. Nie można pominąć także metody polegającej na uczestnictwie w licznych konkursach i giveawayach organizowanych przez społeczność Roblox. Wiele znanych kanałów, YouTube, grup na Roblox czy profilów na mediach społecznościowych regularnie rozdaje darmowe Robuxy swoim obserwatorom. Choć wymaga to odrobiny szczęścia, regularne uczestnictwo zwiększa szanse na wygraną. Udział w konkursach i giveawayach to jedna z najprzyjemniejszych i najbardziej emocjonujących metod na zdobywanie darmowych Robuxów. A najważniejszym krokiem jest utrzymywanie aktywności w społeczności Roblox. Obserwuj popularne kanały YouTube dedykowane Roblox, dołącz do grup na platformach społecznościowych i forum. Dzięki temu nie tylko będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami, ale także będziesz miał okazję do udziału w licznych konkursach. Twórcy treści na YouTubie, Twitchu, a także influencerzy na Instagramie i TikToku często organizują giveawaye dla swoich obserwujących. Subskrybuj ich kanały, obserwuj profile i aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić żadnej szansy na darmowe Robuxy. Na platformie Roblox istnieje mnóstwo grup, które regularnie organizują konkursy z nagrodami w postaci Robuxów. Wyszukaj grupy związane z twoimi ulubionymi grami lub tematami i dołącz do nich. Aktywny udział w życiu grupy może otworzyć przed tobą nowe możliwości zdobycia Robuxów. Każdy konkurs czy giveaway ma swoje zasady. Aby zwiększyć swoje szanse na wygraną, dokładnie zapoznaj się z regulaminem i upewnij się, że spełniasz wszystkie wymagania. Niektóre konkursy mogą wymagać wykonania określonych zadań, takich jak stworzenie unikalnego projektu, udzielenie odpowiedzi na pytania quizowe lub stworzenie kreatywnego filmiku. Jeśli konkurs wymaga od ciebie stworzenia czegoś, niezależnie od tego, czy jest to projekt ubioru, budowla w grze czy filmik, postaraj się wyróżnić na tle innych uczestników. Oryginalność i kreatywność są często kluczowe dla jurorów i mogą znacząco zwiększyć twoje szanse na wygraną. Pamiętaj, że nie każdy udział w konkursie musi skończyć się sukcesem. Kluczem jest cierpliwość i wytrwałość. Nie zniechęcaj się porażkami i regularnie bierz udział w nowych konkursach. Im więcej razy spróbujesz, tym większe masz szanse na ostateczne zwycięstwo. Sposób trzeci. Strony i aplikacje do zarabiania. Jednym z mniej znanych, ale równie efektywnych sposobów na zdobycie darmowych Robuxów jest skorzystanie z stron czy aplikacji, z którymi Roblox nawiązuje współpracę. Strony najbardziej warte uwagi to Swagbucks. To platforma, która oferuje punkty za wykonanie różnych zadań online, takich jak wypełnianie ankiet, oglądanie filmów czy zakupy przez internet. Punkty te można następnie wymieniać na nagrody, w tym karty podarunkowe, które można wykorzystać do zakupu Robuxów. Survey Junkie to platforma, w której użytkownicy zdobywają punkty za udział w ankietach. Gdy uzbieramy odpowiednią ilość punktów, możemy je wymienić na nagrody pieniężne.
lub karty podarunkowe, które również mogą posłużyć do nabycia Robuxów. Feature Points to aplikacja, na której użytkownicy mogą zdobywać punkty przez pobieranie i testowanie nowych aplikacji, wypełnianie ankiet, a nawet robiąc zakupy online. Zebrane punkty wymienia się na nagrody, w tym karty podarunkowe do Roblox. App Bounty, podobnie jak Feature Points, nagradza użytkowników za pobieranie i testowanie aplikacji. Punkty zdobyte w App Bounty można wymieniać na karty podarunkowe, które umożliwiają zakup Robuxów. Sposób czwarty, Premium Payouts. Premium Payouts to sposób dla twórców gier na Roblox, aby zarabiać na graczach posiadających subskrypcję premium, którzy grają w ich gry. Jeśli macie własną grę, nawet prostą, możecie korzystać z tej metody, aby pasywnie zarabiać Robuxy. Sposób piąty. Tworzenie gier i aplikacji. Ostatnia metoda to najbardziej kreatywna i potencjalnie najbardziej dochodowa. Tworzenie własnych gier na Roblox. Dzięki narzędziom dostępnym na platformie, nawet osoby bez doświadczenia w programowaniu mogą tworzyć proste gry i aplikacje. Sukces waszej gry może przynieść nie tylko satysfakcję stworzenia, ale także znaczne ilości Robuxów dzięki zakupom w grze i premium payouts. Pierwszym krokiem jest pobranie i nauka obsługi Roblox Studio, oficjalnego narzędzia do tworzenia gier na platformie Roblox. Jest to potężne oprogramowanie, które oferuje szeroki zakres funkcji i możliwości, a jednocześnie jest na tyle intuicyjne, że nawet początkujący mogą tworzyć proste gry. Skorzystaj z dostępnych zasobów edukacyjnych, takich jak tutoriale wideo, poradniki i fora społecznościowe, aby zwiększyć swoje umiejętności w Roblox Studio. Im więcej się nauczysz, tym bardziej zaawansowane i atrakcyjne gry będziesz mógł stworzyć. Tworząc grę, zawsze miej na uwadze doświadczenia graczy. To oznacza nie tylko zapewnienie ciekawej rozgrywki, ale także intuicyjnego interfejsu, przystępnych instrukcji i zachęcającej estetyki. Gracze powinni czuć się nagradzani za swój czas spędzony w grze. Istnieje wiele sposobów na zdobycie darmowych Robuxów, od wykorzystywania stron do zarabiania, po uczestnictwo w konkursach i tworzenie własnych gier. Kluczem jest wybór metod, które najlepiej odpowiadają waszym zainteresowaniom i możliwościom. Pamiętaj, aby zawsze postępować zgodnie z zasadami i regulaminem platformy Roblox, aby uniknąć problemów. Jeżeli film Ci pomógł, nie zapomnij zostawić łapkę w górę i suba, to naprawdę pomaga i zwiększa zasięgi. Powtórzę, że wszystkie linki znajdują się w komentarzu pod filmem. Dziękuję, że obejrzałeś film do końca. Cześć!